Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj będzie bardzo nietypowy film. Pewnie widzicie, co tu się już dzieje na ekranie. Jeżeli żyjecie pod kamieniem, to może nie słyszeliście, ale obecnie trwa proces Johnny'ego Deppa i Amber Heard, <laughs> który jest bardzo publiczny. Natomiast ja ostatnio, no bo jak klikniecie na jeden z filmów, dwa może, albo kolejnych dziesięć, to algorytm wam będzie podpowiadał kolejne. Dlatego mi się ostatnio pojawił taki klip.
Let's please pull up Defendant's Exhibit seven one two, which has already been admitted. Uh, you testified yesterday this is another photograph of you on the night of May twenty-first.
That's correct.
And keeping this exhibit up, can we please do a split screen and also pull up Defendant seven one three, which has already been admitted? Miz Heard, you testified yesterday this is also a photograph of you from the same night, correct?
That is correct.
You testified yesterday that the only difference between these two photographs is that the light was turned on.
That's what it appears to be, yes.
The light is on in both of these pictures, though, isn't that right?
It looks to me like the one on the left has the vanity light, the makeup lights, you know, the more yellow-hued ones that go around the mirror on, and then the one on the right looks like it doesn't have those.
Isn't it true you just edited these photographs?
No, I've never edited a photograph.
Didn't you just enhance the saturation for one of these photos to make your face look more red?
Uh, no, that's incorrect. I didn't touch it.
I tu w tym klipie jasno słychać, że Amber Heard twierdzi, że te dwa zdjęcia są wykonane przede wszystkim przy innym oświetleniu, a po drugie, że nigdy nie obrobiła zdjęcia i że te zdjęcia nie są obrobione. Prawniczka Johnny'ego Deppa twierdzi, że zdjęcie po lewej jest po prostu zdjęciem po prawej z podniesioną saturacją. Na pierwszy rzut oka może to wyglądać w ten sposób. Również tutaj obrona Amber Heard, że to zdjęcie po lewej jest cieplejsze, bo było wykonane z dodatkowym oświetleniem z lustra takiego makijażowego, które jest cieplejsze, też mogłoby dla jakiegoś laika, powiedzmy, brzmieć ok. Natomiast ja Wam pokażę prosty sposób w Photoshopie, który potwierdzi, że te zdjęcia to są te same zdjęcia, tylko że po prostu przerobione. Dlatego, że jest coś takiego jak tryb mieszania warstw difference. I teraz zobaczmy sobie to na przykładzie mojej głupiej mordy, gdzie mam po prostu jakieś zdjęcie, mam warstwę, ja sobie teraz nałożę jedną warstwę na drugą i przejdę do trybu mieszania różnica, difference. Tutaj to zdjęcie jest idealnie czarne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli jest to to samo zdjęcie, to będzie czarne po nałożeniu się, a jedyne różnice w tym zdjęciu będą pokazane w inny sposób. Na przykład teraz przesunę o jeden piksel i będę przesuwał, to teraz widać różnice na tych zdjęciach, tak? Tu są różnice przesunięcia i teraz tutaj mamy utrudnione zadanie, dlatego że to zdjęcie jest większe od tego, ale postarajmy się zrobić dochodzenie. Dochodzenie tutaj teraz normalnie internetowe, internetowi detektywi się załączają. Musimy sobie te dwa kadry Ja je sobie teraz tutaj, o, zrobiłem na osobnej warstwie, to usunę. Teraz muszę w jakiś sposób je tutaj wyrównać. Czyli ja sobie zrobię takie prowadnice, które mi pokażą, o, brew i, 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 i brodę. Ja się tutaj jeszcze przybliżę. Czyli mamy brew i brodę. Dobra. I teraz na tej warstwie muszę ją zmniejszyć tak, żeby ta brew i broda się stykały tak samo. To zdjęcie jest chyba trochę wyżej, niżej. Dobra, powiedzmy, że na razie mamy coś takiego. E, powiedzmy, że jest git. Teraz możemy zrobić bardzo łatwy taki myk. Idziemy do Edit, Auto Align i zaznaczamy opcję przesuń. W sensie, że nie będzie w żaden sposób zmieniana wielkość, rozmiar, cokolwiek tego zdjęcia, tylko zostanie przesunięte i zostaną do siebie dopasowane. Ok, czyli mamy dopasowane i mamy przed, po, przed, po. Widać delikatną różnicę chyba gdzieś tutaj przesunięć. To są też oczywiście dwa screeny obok siebie w bardzo słabej jakości, także różnica jakichś pikseli tutaj będzie widoczna. Natomiast sprawdźmy, co się stanie, jak zrobimy sobie różnicę. Ok. Widzimy różnicę w czym? W kolorze. Widzimy różnicę w kolorze, a nie w różnicę, aha, to nie tutaj, a nie różnicę na przykład tak jak tutaj w przesunięciu. Tak? Dobra. E, żeby to było może trochę bardziej wiarygodne, zróbmy sobie desaturację obydwu tych zdjęć, żeby nie było tutaj takich większych problemów. Ok, mamy desaturację. Różnica. Różnica jest teraz w jasności. Spoko. Czyli tak naprawdę robimy różnicę w czym? W tym, że zdjęcie zostało obrobione, ale to idziemy dalej. Zdjęcie u góry jest ciemniejsze. Dobrze, to musimy je trochę rozjaśnić. Weźmy tutaj sobie mm, jakiś prosty... Gdzie tu jest ta ekspozycja? B, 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 B. Nie używam tego nigdy. Photofilter, channel, color lookup. Tu pierwsze, brightness contrast, dobra. E, przypniemy sobie tę warstwę do naszej warstwy takiej, żeby ona była tutaj, e, ta warstwa dopasowań tylko do warstwy numer dwa. Zróbmy sobie tą różnicę i teraz mamy jasność.
I powiedzmy, że tutaj na siedem, jeżeli to sobie zrobimy, to jest, zrobimy merge layers, jest najbliżej, jak to się tylko da. I teraz, oczywiście tutaj też widać jakieś tam różnice w pikselach, tylko ja chcę Wam pokazać, co by było, żeby, gdyby to zdjęcie rzeczywiście było inne, bo Amber twierdzi, że ono było przede wszystkim zrobione w innym oświetleniu. Trochę ciężko w to uwierzyć, dlatego że cienie są identyczne. Gdyby tu było jakiekolwiek inne jeszcze oświetlenie, to cień pod nosem byłby jaśniejszy. Tak naprawdę, tak? No bo jeżeli dodatkowe oświetlenie damy z przodu, to różnica kontrastu między tym światłem a tym światłem, a tym cieniem musi się jakoś zmienić, jeżeli dodajemy nawet najsłabsze źródło światła. Także weźmy sobie nawet tutaj pustą szarę, pustą warstwę szarą. Weźmy tutaj Dodge and Burn, no już. Dodge and Burn na ten nos. Rozjaśnijmy trochę ten cień. Tak, jest ciemniejszy i teraz zróbmy różnicę. To widzimy, że to nam daje jakąś różnicę w pikselach. Oczywiście malutką, ale to też nie jest jakiś tam super dowód. Natomiast dla mnie, znaczy, bo to też jest takie, wiecie, <laughs> się teraz bawię w detektywa, ale zrobiliście kiedykolwiek dwa identyczne zdjęcia aparatem, twierdząc, że one były w różnych warunkach, nawet jeśli telefon był na statywie, nawet jeśli ktoś ruszał amber, znaczy ktoś wyłączył amber światło, to, które było, twierdzi, że było wykonane w dodatkowym oświetleniu, czyli ktoś pomiędzy zdjęciami to światło musiało, musiało być fizycznie wyłączone. Ktoś musi nacisnąć spust migawki w aparacie czy w telefonie, musi zrobić zdjęcie. Na pewno byłby jakiś ruch pomiędzy tymi zdjęciami. Tutaj zauważcie, każdy włos jest w identycznym miejscu, perspektywa jest identyczna. Tutaj nie ma ani jednego mikroruchu. I teraz, jeżeli ja sobie na przykład wejdę do Liquify'a i zrobię sobie, przesunę ten włosek chociaż o trochę i te trochę o trochę przesunę i jeszcze mało tego, wezmę sobie e, pędzelek, wezmę sobie jakiś tutaj jasny odcień i domaluję jednego włoska i zrobię teraz różnicę, to zobaczcie, perfidnie, nie dość, że te włosy, pojedyncze włosy, które przesunąłem, widać na zdjęciu, widać to, co domalowałem, jeżeli zrobię różnicę. Nie ma bata, że to są dwa różne zdjęcia. Nie ma po prostu takiej możliwości, że to są dwa różne zdjęcia wykonane w różnym oświetleniu i w odstępie jakiegokolwiek czasu. To jest to samo zdjęcie, tylko że przerobione. Także to, co się tam dzieje na tej rozprawie, w ogóle jeżeli nie śledzicie, to są takie sklejki w necie memiczne, że to jest po prostu szok. Ja, nie, ja tu się nie opowiadam bo za żadną stroną, bo oczywiście nie śledzę całego, tylko jedyne co widzę to są te właśnie klipy, ale ta wypowiedź, którą wam załączyłem na początku, była tak naprawdę no, w całości pokazana bez przerw i Amber tam perfidnie twierdzi, że to są dwa różne zdjęcia w różnym oświetleniu, nawet możliwe, że nie, nie z innego dnia, dwa różne zdjęcia w różnym oświetleniu i że ona nigdy nie obrabiała zdjęć. Także nie wiem, sorry, ale pod przysięgą w sądzie kłamać tak perfidnie, w sensie przynajmniej mówić takie pierdoły, dla mnie to jest słabe. Taka ciekawostka też dla was, jeżeli chcecie kiedyś porównać zdjęcia, zobaczyć czym się różnią, albo jeżeli chcecie je idealnie dopasować do siebie, a na przykład podmieniacie twarz czy oczy i nie wiecie, czy idealnie są do siebie dopasowane, to możecie zawsze zrobić tę różnicę i wtedy wiecie, że co do piksela jest wszystko dopasowane, na przykład jak panoramy sklejacie. Dobra, to by było na tyle. Dzięki bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!